W studiu gość Romuald Szeremietiew, były minister obrony narodowej. Witam serdecznie. Czyli co, mamy początek nowej akcji zbrojeń?
No nie, no nie nazwałbym tego zbrojeniami, no bez przesady. Na razie pamiętajmy o tym tak, że NATO ustaliło pewien minimalny procent, jeżeli chodzi o nakłady na obronę. Założenie takie, że każde z krajów członkowskich co najmniej 2% będzie przeznaczało na swoją obronę i większość krajów natowskich tego nie robi. Więc jeżeli zbrojeniami nazwać przywrócenie poziomu, który został uzgodniony w czasach, kiedy nie śniło się o żadnym kryzysie, to chyba wielka przesada.
No tak, tylko że 2% PKB w każdym kraju oznacza tak naprawdę zupełnie coś innego. 2% PKB Niemiec, czy 2% PKB Słowacji czy Polski to są w ogóle zupełnie kosmiczne różnice.
Zgoda. Zgoda. Ale no tak, ale te różnice wynikają oczywiście z tego, jakim potencjałem poszczególne kraje dysponują, jaką mają gospodarkę, jaką mają wobec tego siłę. Prawda? Więc oczywiście, że 2% od gospodarki niemieckiej, czy od PKB niemieckiego i od PKB Słowacji to są różnice. Ale tu chodzi o to, żeby każdy z krajów, który należy do NATO, wkładał do tego wspólnego worka obronnego no tyle, na ile go stać.
Tylko jak to się ma w takim razie do tych głosów, które nie tak dawno słyszeliśmy, że tak naprawdę musimy sami się o siebie zatroszczyć, żebyśmy mogli liczyć na to, że NATO się o nas również zatroszczy, kiedy tak naprawdę każdy kraj ma trochę własną politykę tą obronną prowadzić, a nie ma wspólnego budżetu NATO i NATO nie robi wspólnych zakupów.
Nie ma. Zgoda. Natomiast są jakby dwa spojrzenia na te kwestie. Pierwsze spojrzenie to jest takie, czym jest sojusz, prawda? Więc sojusz jest tą wspólnotą obronną, w której mówimy, każdy wkłada no maksymalnie tyle, ile powinien, ile może, tak żeby razem, żebyśmy byli silniejsi. Ale też wiemy, z drugiej strony, że jeżeli na przykład nasz kraj będzie jakby słabym elementem w tym sojuszu, no to o tyle mniej będzie się liczył nasz głos wtedy w tych gremiach, które zapadają decyzje, a więc
Tylko co w takim razie świadczy o sile tego poszczególnego elementu, jakim są poszczególne kraje sojuszu? Ilość sprzętu, jakość wojska, ilość wojska.
nie. Znaczy to są elementy oczywiście, które należy uwzględniać, ale rzeczą podstawową w każdym planowaniu obronnym to jest pytanie, czy dany kraj ma sposób na obronę. Rzecz jest bowiem w strategii, w pomyśle na tym, w jaki sposób będziemy się bronić, gdyby nie daj Boże zagrożenie wystąpiło. I ten sposób musi nam gwarantować i przeciwnikowi, że atakować nas mu się nie opłaca.
A my mamy taki pomysł?
Moim zdaniem nie. Moim zdaniem trzeba go szukać i szkoda, że go nie szukamy. Na razie naszym pomysłem na obronę jest to, że jak coś, to jest NATO.
Prawda? Ale no, mamy doświadczenia z sojuszami, że nie zawsze to dobrze wychodziło.
No tak, tylko że to, co pan mówi, powoduje, że no, pierwsza rzecz, która mnie się nasuwa, że w takim razie kupowanie sprzętu nic nie da.
No,
Więcej wydamy pieniędzy, ale jak pomysłu nie ma, to żebyśmy nie wiem, ile tego sprzętu mieli, to i tak nie będziemy wiedzieli, jak go wykorzystać.
wie pan, zakładamy, że wybieram się do pracy i pytanie, co ja kupię? Jaki samochód? Czy kupię samochód wyścigowy Formuły 1, tak? Czy kupię no, jakiś pojemny, jeżeli będę coś przewoził? Sprzęt to jest zawsze pochodna koncepcji, zadania, które mamy wykonać. A więc, jeżeli wydajemy pieniądze na wojsko, to pytanie wobec tego, jaki sprzęt będzie potrzebny temu wojsku, żeby ono wykonało to zadanie obronne, o którym mówimy. Jeżeli przedtem było założenie takie, że nie czeka nas żaden konflikt zbrojny, Boże broń, u naszych granic, natomiast to, w czym uczestniczymy, to są owe misje zagraniczne, no to do misji wiadomo mniej więcej, jaki rodzaj uzbrojenia był potrzebny, prawda? Wiadomo na przykład, że strój, który używał żołnierz polski w Iraku, nie przyda się do działań w naszym kraju, prawda? To są różne strefy klimatyczne, chociażby dlatego. A to jest drobiazg. Natomiast rzecz znacznie poważniejsza to jest pytanie tak, czego szkolimy żołnierzy? Patrolowanie, sprawdzanie dokumentów czy obrony kraju, w co tego żołnierza uzbrajamy, w jaki rodzaj sprzętu, prawda? No i stosownie do tego pytanie, czy to przygotowanie naszej obrony, to dlatego, który patrzy z zewnątrz, który miałby ochotę nas napaść, są wiarygodne, czy też nie?
Ale skoro w takim razie, tak jak pan mówi, naszym jedynym planem obronnym, gdyby coś, to jest to, że my mamy NATO, to może my powinniśmy NATO zapytać, jak właściwie to wojsko ustawić i jaki sprzęt kupić i jak szkolić.
Nie. No, jeżeli idzie, znaczy tym się NATO różni od Układu Warszawskiego, że tam wszystkie poruszenia wojsk i jak ustawić wojsko, to decydowały marszały w dużych takich czapeczkach, prawda? Natomiast jeśli o NATO, tutaj każdy kraj podejmuje suwerennie decyzję i uzgadniamy. No na przykład, ja myślę, że jeżeli idzie o plany ewentualnościowe, no to mam nadzieję i sądzę, że tutaj Polska miała bardzo istotny wpływ na to, jak te plany ewentualnościowe, jeżeli obejmują one nasze terytorium, jak zostały skonstruowane. No, mam nadzieję, że tak jest, mówię, tak? Nie mam wglądu do tych planów, więc nie wiem.
Tylko nie boi się pan tego, że my w tej chwili myśląc i patrząc na to, co się dzieje za wschodnią granicą na Ukrainie i działaniem Rosji, generalnie zaczynamy w ogóle całą koncepcję wojska podporządkowywać tylko i wyłącznie temu, co się tam dzieje, a w ogóle nie myślimy globalnie o wojsku jako takim?
Nie. Nie. Ja sądzę, że po prostu to, co się dzieje na wschodzie, uświadomiło nam, że to zadanie, które zostało zapisane w Konstytucji dla Sił Zbrojnych, mianowicie obrona niepodległości, całości terytorium i granic, No, staje się po prostu, jest rzeczą oczywistą. Przedtem sądzono, że to jakby tak troszkę nam odchodzi.
Nie, bo do tej pory było prosto relatywnie.
No.
Sojusz prosił nas o pomoc w Iraku, w Afganistanie, gdziekolwiek indziej.
Tak, tak.
No to NATO mówiło dokładnie, czego od nas chce i wtedy było prosto. My po prostu jechaliśmy, wykonywaliśmy to.
Tak, tak. Znaczy planowano jakąś operację.
Tutaj trzeba mieć już własne koncepcje, własne plany.
Oczywiście. Tak jest. Zgoda, zgoda.
I kto ma je w takim razie opracować? Bo...
No jak to kto? No mamy władze, które zajmują się obronnością, mamy dowódców wojskowych, sztaby, różnego rodzaju gremia, które no, powinny się tymi rzeczami zająć.
No, tylko powinny, ale sam pan mówi, że tego nie robi.
No może coś robią, no zobaczymy. To znaczy tak, oby nie było tak, że trzeba to sprawdzać, ale no, z obronnością to jest trochę tak, że jak z tym pożarem, prawda? Nie chcemy, żeby on wybuchł, ale dobrze jest wiedzieć, co się zrobi, jak wybuchnie, nie daj Boże. Więc no, te przygotowania muszą być czynione i ja mam nadzieję, że refleksja, która się kojarzy w związku z tym, co robi Rosja na Ukrainie, będzie taką refleksją, która zmusi nas wreszcie do przemyślenia poważnie spraw obronności. Słyszę, że tutaj minister, bo oglądałem te słowa, zanim usiadłem tutaj z panem, no, mówi o tym, że trzeba zastanowić się nad wysokością w ogóle nakładów na obronę. To jest jeden z problemów, tak? To jest pytanie, jak ta potrzeba ma być realizowana. No, rzecz jest również oczywiście w obecności również sił natowskich, ale pamiętajmy, na terenie naszego kraju, ale pamiętajmy, że to my jesteśmy NATO. Prawda? To nie jest jakaś zewnętrzny zwierz, który przyjdzie, będzie nas bronił. My jesteśmy członkiem NATO, prawda?
No a teraz <clears throat>
Więc siła NATO zależy również od nas.
tym szczególnym członkiem NATO, bo jesteśmy najbardziej wysuniętą placówką.
No tak jak zawsze. <laughs> Jak zawsze to z historii to wiemy.
Romuald Szeremietiew, niestety. A historia niewiele nas, jak widać, ciągle uczy. Dziękuję bardzo za rozmowę, a teraz jeszcze...